Karolina spędziła miło czas w towarzystwie Michała. Te chwile pomagają jej zapomnieć o problemach życiowych.
Otwarte jest.
Może po prostu zapomniałeś zamknąć.
Może?
Kto by chciał się tu włamywać? Przecież nie ma większej gotówki.
Nie wiem, muszę się wreszcie ogarnąć. Jestem zbyt rozkojarzona. Słyszałeś to?
Słyszałem.
Ktoś jest na zapleczu. Mam gaz.
Ale nie, nie wiesz, kto to jest, ej.
No ale walnę mu tym po oczach, zanim cokolwiek zdąży zrobić.
No, jak jakiś uzbrojony włamywacz?
Ja też jestem uzbrojona. Edyta?
O Boże, ale mnie przestraszyłaś. <laughs> Prawie zawału dostałam.
Ale co ty tutaj robisz?
Z- zostawiłam w pracy sweter i po drodze do rodziców chciałam po niego wstąpić.
No ale skąd miałaś klucze? Przecież oddałaś mi je.
No tak, ale kiedyś dorobiłam sobie zapasowe. W razie czego, gdybym zgubiła podstawowy komplet. Ja wiem, że powinnam ci powiedzieć, że przyjadę, ale nie chciałam już zawracać ci głowy.
No jasne. A co tam schowałaś?
Nic. Kawę.
Kawę?
Miałam w domu resztkę, została mi, a że już nie piję. No to postanowiłam dosypać wam trochę do ekspresu.
No to pokaż tą kawę.
A po co?
No pokaż ją.
Karolina, ja wiem, że, że nie spodziewaliście się mnie tutaj, ale, ale bez przesady. Ja nie robię nic złego. Chyba nie będziecie mnie teraz...
Przecież to nie była kawa.
Co ty, normalny jesteś? Zostaw mnie w spokoju!
Jeżeli się okaże, że to jest kawa, to powiem przepraszam i po temacie. Pokaż.
No chyba nie masz nic do ukrycia. Edyta!